Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test mini pilarki łańcuchowej Parkside model P G H S A dwadzieścia L I A jeden. Zapraszam. Dobra, mamy mini pilarkę Parkside. E, bardzo fajne urządzenie, ja takie urządzenie lubię. E, akurat mój kolega taką chciał zawsze. E, post zgodził się na to, żeby najpierw wylądowała u mnie na teście, także fajnie zobaczymy sobie, jak działa. Urządzenie od dzisiaj, czyli od pierwszego kwietnia, pojawiło się w Lidlu e, stacjonarnie. E, sprzęt bez akumulatora, bez ładowarki kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych. E, zobaczymy sobie, jak działa. E, ja, tak jak mówię, to nie jest moja tylko znajomego, bo mam taką Dedry, która de facto wygląda bardzo podobnie. Przy okazji zobaczymy sobie z wyglądu, jak to, e, jak to wygląda, czy są bardzo podobne do siebie. Otwieram i zobaczmy, co jest w środku. Dobra, pilarkę mamy rozpakowaną, e, walizka w zestawie, co akurat jest fajne, Parkside bardzo często daje walizki. Oprócz samej pilarki osłona ostrza i olej do smarowania łańcucha. I to też jest fajne, bo jeżeli ktoś nie ma innych pilarek, nie ma oleju, to nie musi jeździć, latać, szukać i wydawać dodatkowej kasy. Już na początek na pierwsze prace ma. Jeśli chodzi o parametry na opakowaniu, nic nie znalazłem, e, natomiast jest to wszystko w instrukcji. Tutaj Wam pokażę, możecie sobie zatrzymać film i e, zerknąć, jak to wygląda. Najważniejsze powiem, to długość miecza sto dziewięćdziesiąt dwa milimetry, długość cięcia około szesnaście centymetrów, prędkość łańcucha osiem metrów na sekundę. To takie najważniejsze. <clears throat> Natomiast ta, ta pilarka ma, z tego co już widzę, dłuższą prowadnicę od tej, czyli no jest mniej kompaktowa, ale wzrasta nam możliwość cięcia. Zobaczmy sobie, jak sam sprzęt wygląda. Łańcuch mamy wstępnie zamontowany, prowadnica no marki Parkside, w sensie, czyli no nie Oregon, bardziej o to mi chodziło. Sama pilarka tutaj osłona na dłoń naszą, na palce, przycisk zwalniający spust, który działa obustronnie, no i taka osłona miecza, która oczywiście jak tniemy, to nam się będzie podnosić. Z tymi osłonami jest różnie, one potrafią tutaj czasami zahaczyć o łańcuch, przynajmniej tak ja miałem w Dedrze. Od dołu oczywiście akumulator X dwadzieścia V Team wpinamy. Zobaczę, jak wygląda napinanie łańcucha. Dobra, chciałem zobaczyć, jak tutaj się e, naciąga łańcuch. Nie ma tutaj żadnej, e, znaczy tak, automatycznie tym się nie napina łańcucha, często tu jest śruba, jednak tutaj jest za, za, zaślepka i według instrukcji wygląda ten trzpień, który tutaj naciąga na prowadnicę. Zawsze to jest rozwiązane tak, że mamy tutaj śrubę, którą kręcąc naciągamy ten trzpień, naciągamy sobie łańcuch. Tutaj jest sprężyna, która niby automatycznie napina łańcuch, czyli to jest na sprężynie. No i faktycznie tak jest. Tylko czy sprężyna nam się nie wyrobi po jakimś czasie i nie będzie ten łańcuch za słabo napięty? Znaczy, pierwszy raz się spotkałem z takim rozwiązaniem, ale ja to jakiś tam pilarz nie jestem, więc możecie napisać w komentarzu. O, zobaczcie, pod kątem wchodzi nam w ten trzpień i wtedy teoretycznie to się samo napina. No dobra, e, zamontujmy to sobie z powrotem i zobaczmy, jak ten łańcuch będzie napięty w takim razie.
No jest ok. Jak najbardziej jest ok, czyli teoretycznie sprężyna automatycznie go napina do jakiejś tam odpowiedniej, odpowiedniego napięcia. Zobaczcie, to jest Dedra, jeżeli kogoś interesuje, zdecydowanie mniejsza prowadnica. Zmierzmy sobie może miarką samą prowadnicę, samą taką jakby wartość roboczą. Tutaj to jest szesnaście centymetrów, a tutaj jest chyba dziesięć, no bo jest tak opisane. dziesięć, ale to, to jest jedenaście i pół tak bardziej. Więc tutaj mamy mniejszą prowadnicę. Natomiast jeśli chodzi o samą piłę, bardzo podobnie. Nawet Dedra tutaj na dole jest troszeczkę e, większa, więc, więc tutaj w sumie nawet fajnie, bo Parkside nie jest wcale większy, obudowa jest kompaktowa, no ale jakby nie było, mamy większą prowadnicę, dzięki czemu możemy e, no, większe jakieś elementy sobie przecinać. Jeśli chodzi o smarowanie łańcucha, no to ono odbywa się ręcznie, manualnie, że tak powiem, czyli sami sobie musimy olej dozować tutaj na łańcuch, e, ponieważ pilarka nie ma automatycznego smarowania, ta Dedra też nie posiada, to jest rzadkość w tych małych pilarkach i generalnie e, no jest to jakaś wada, no bo trzeba o tym pamiętać, mieć zawsze gdzieś tą buteleczkę z olejem, ale z drugiej strony pamiętajcie, że jeżeli byłoby to automatyczne smarowanie, to no, cały ten e, zbiorniczek chociażby na olej by tutaj zajął nam dodatkowe miejsce, a wydaje mi się, że w tych pilarkach ważna jest kompaktowość, rozmiar e, po prostu i waga, ponieważ często będziemy pracować może gdzieś jedną ręką na drabinie i tak dalej. E, wepnę sobie na chwilę akumulator, zobaczymy, jak pilarka pracuje. Dosyć głośna, no ale to pilarka, i tak pracujemy tym w ogrodzie. Szybki start, nie ma żadnego, nie ma żadnego soft startu i błyskawiczny hamulec. Tak to wygląda. Zważmy sobie jeszcze pilarkę. Zabierzemy karton, znaczy walizkę. Zważymy sobie na razie samą pilarkę i z akumulatorem czwórką. Z tą czwórką Smart wydaje mi się, że no ósemka oczywiście dłuższy czas pracy, ale do takich pił fajnie, jak mamy dosyć lekki akumulator. Sama pilarka to prawie kilogram czterysta, tak chyba było w instrukcji, także bardzo dobrze producent to tam napisał, nic nie jest zakłamane. A z akumulatorem czwórką Smartem mamy no dwa kilogramy, kilo, kilo dziewięćset dziewięćdziesiąt tak dokładnie. Dobra, słuchajcie, pilarka jak pilarka, czy ona ustoi? O, ustoi, jest to tak na granicy, ale stoi. Gdyby to był akumulator ósemka, byłoby jeszcze bardziej stabilnie. To czarne to oczywiście guma, więc tutaj możemy sobie drugą ręką dociskać pilarkę. Mamy to ogumowane, rękojeść oczywiście też ogumowana. Dobra, myślę, że po prostu przetnijmy sobie coś, zobaczmy, jak to pracuje.
Dobra, zróbmy sobie jeszcze jakieś cięcie takie typowo warsztatowe. Tutaj mamy materiał o grubości dwanaście i pół centymetra około. E, oczywiście bateria jest full. Próbujemy. Generalnie te zatrzymania są spowodowane po prostu dociśnięciem bardziej. E, najlepiej to wszystko działa, jeżeli po prostu pozwalamy jej własnym ciężarem. Teraz spróbuję praktycznie bez żadnego docisku. Zobaczymy, czy ucierpi na tym też czas cięcia. No wtedy już bez żadnego zatrzymania. Było to troszeczkę dłużej, ale bez problemu, tym bardziej, że no ogólnie jakbym miał ciąć więcej niż raz takie coś, wiadomo, żebym wybrał inną pilarkę. Zobaczę, czy mam coś większego, żeby tak pokryć całą prowadnicę. Słuchajcie, brzoza, praktycznie idealna, suchy materiał. Tutaj tak czternaście, tutaj piętnaście, no to taki maks tej pilarki. Zobaczmy, jak to wygląda przy prowadnicy. Jeszcze jest tam delikatny zapas, no patrzcie, tutaj jest prawie full. Wiadomo, że do takich e, wielkich średnic nie będzie się raczej takich mini pilarek używać, ale spróbujmy sobie zrobić jedno cięcie z takim bardzo umiarkowanym naciskiem.
No w sumie bez większych problemów. Dobrze, słuchajcie, krótka prezentacja, tak naprawdę bardziej zależało mi, żeby pokazać Wam, jak pilarka działa, e, ponieważ tak jak mówię, jest to tak naprawdę sprzęt kolegi, który sobie to e, kupił, a wiecie, chociażby szkoda e, tępić łańcucha, więc te kilka cięć tylko. E, moim zdaniem działa, kurczę, bardzo fajnie, <laughs> jak na Parkside oczywiście. E, Szczerze mówiąc, to nie wyczułem, żeby była jakaś słabsza od tej Dedry, a no kurczę, prowadnica jest zauważalnie dłuższa. E, urządzenie samo z siebie nie jest większe niż ta Dedra, więc spoko. dwieście pięćdziesiąt złotych wydaje mi się ok ceną. Te pilareczki to chyba ja to też ma taką też za dwieście pięćdziesiąt złotych. Taniej się tego nie da e, kupić. E, no widzieliście, brzoza około piętnastu centymetrów sobie poradziliśmy. Standardowo, jeśli chodzi o pilarki akumulatorowe, najważniejszy jest docisk. Jeżeli nie będziemy e, dociskać, to będzie spoko. A jeżeli ktoś to chce typowo do mniejszych gałązek, typu nie wiem, tam do pięciu centymetrów, to w ogóle nie ma czym się przejmować, da radę. Przypominam, że testowaliśmy na czwórce Smart w pełni naładowanej, na ósemce oczywiście będzie to jeszcze bardziej wydajne ze względu chociażby na to, że ósemka jest na dwóch pakietach. Mm, spoko to działa. No muszę przyznać, że bardzo fajnie. Pamiętajcie o smarowaniu łańcucha. Ja już sprzęt sobie czyszczę, żeby oddać go w należytym stanie znajomemu. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, hej.